Jak wiecie, minęło już trochę czasu od wypuszczenia SCP The Endurance, a ja właśnie dzisiaj sobie to nagram i powiem wam, że będzie śmiesznie, będzie strasznie i zapraszam was do oglądania. O, dobra, zaczynamy giereczkę. Ja się trochę cykam. Oczywiście musimy zrobić nową grę, bo ja już sobie gram na spokojnie w tą gierkę i musimy sobie zacząć od nowa. I ja się trochę cykam. Moim zadaniem jest to, żeby Larry we mnie wszedł, to znaczy mnie zabrał. Wartowany. Dobra, to ja to znam. Czy nic? Będzie czysto? O, ja pierdolę. O, powiadomienie o nocy mnie przestraszyło. Super. Dobra. Lecimy komputer. Cmywy, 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 C, E. Dobra, dobra. Na tym kamerze trzymamy fistaszka. Lepiej tak co jakiś czas zobaczyć, czy fistaszek do nas nie idzie. Właśnie idzie, tam stoi. On będzie chciał mi sypnąć dupę, ale mu nic się nie dam. O kurwa. On poszedł. On słodku, taki dupcia po tym śniegu. Dawaj czwartą, dawaj czwartą, dawaj czwartą. Mam 30%, dawaj mi czwartą. Proszę. Dawaj czwartą, dziękuję. Ja wyłączam dźwięki. Jest, jest! Kurwa, mamy to! O matko i córko, udało się. Blalary. Teraz pierwsze miejsce ze sobą, dobra. To mi się udało. Proszę, weź mnie. Misiaku. I... Jest, dobra, mamy to. Wow. Wow, wow, wow. Dobra.
Kurwa nie, nie, mój parkour.
EB i tak dalej. EB, EB mikro kolegę. 5 Q F.
E, B, E, B, 5, Q, F. Bo nie, wierz mnie, nary. Chyba się nie uda teraz jeszcze, to coś mi się wydaje. I jest. Dziękuję ci, kocham cię. Już nie popełnię tego błędu. Będę dobrym parkurzystą. O, dobra. Tu będzie wyjście. A ja chcę się dostać dalej. Dobra. Tego to ja wolę nie próbować, bo może mi się nie udać. No wiem, że cię kusi. Ale dojdziemy sobie skacząc po kamyczkach. Jesteś dobrym parkurzystą w Minecrafcie. Dobra. Szukamy szkieletonów. Dobra, hop. Szkieleton ma coś przy sobie? Nie. Czy da się tutaj dostać na górę? Chyba nie. Albo... O, jest karteczka, dobra. Lecimy. Dobra, lecimy. O co, o co, co, co? A? Ta, tutaj nic nie będzie. Szkielet są? Nie, nie. Chyba jest tylko jedna karteczka na grę. Dobra, ale przynajmniej challenge zakończony. Nie, kurwa, pierdolę. Już nie popełnię tego błędu. Będę dobrym parkurzystą. Nie, ja to kończę. Ja już to mam w dupie. <laughs> Moja kartka. <laughs> Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. I ja stąd wychodzę, a proszę zostawcie lajka, ponieważ YouTube mi je cofa. I ja tylko o to proszę, więc widzimy się już w kolejnym materiale z tego oto pięknej gry. I ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, siema i elo.